Z tego wideo dowiesz się, jakie są wyniki debesto w pierwszej połowie 2021 roku i jak mają się do adekwatnego okresu rok temu. Opowiem też o tym, jakie są nasze osiągnięcia, a na końcu nieco o planach na drugą połowę roku. W pierwszym półroczu 2021 osiągnęliśmy wynik 6,5 miliona wobec 4,5 miliona złotych w 2020 roku, co dało nam 45% wzrostu rok do roku. Warto wspomnieć o tym, sprzedaż jakich produktów składała się na te rezultaty. Otóż na najwyższych pozycjach pod względem sprzedaży ulokowały się produkty od Aluprofa, Aluplasta i Gealana. Z czego to wynika? Każdy z powyższych zainwestował w szkolenia technologiczne naszej załogi, dostarczył producenta, który dotrzymuje terminów i jakości, a co warte podkreślenia, umożliwił nam samodzielne ofertowanie klienta na wersjach dealerskich swojego programu do wycen. Za co serdecznie dziękujemy. W najbliższym kwartale spodziewamy się, że do wyników topowej trójki zbliży się również Jawal, u którego do pełni sukcesu brakuje nam tylko systemu do ofertowania, którego brak skutecznie hamuje nam sprzedaż. Jest mi niezmiernie miło opowiedzieć o osiągnięciach, zaczynając od najważniejszych w kontekście planowanego rozwoju firmy. Pierwszy to olbrzymi wzrost kapitału ludzkiego, który o rozwoju firmy decyduje. W pierwszym półroczu zwiększyliśmy zespół z 20 do 33 osób. Nieuniknionym skutkiem dużego wzrostu zatrudnienia było obciążenie naszej doświadczonej załogi onboardingami. Szacujemy, że zahamowało to wzrost sprzedaży o kilkadziesiąt procent. Z drugiej strony to nasza najsilniejsza karta w kontekście zwiększania rezultatów w drugiej połowie roku. Kolejnym optymistycznym symptomem są nasze wyniki sprzedaży w USA, które właśnie stały się naszym rynkiem numer 1, jeżeli chodzi o sprzedaż. Dziękujemy naszym klientom z Ameryki za zaufanie, a partnerom handlowym za dostosowywanie produktów do wymagań tego rynku. Wierzymy, że kolejnym game changerem jest start debesto TV, którego skuteczności dowodem jest to, że oglądasz ten film. Co ciekawe, docierać będzie ona do dwóch grup klientów: Polaków i anglojęzycznej części świata, z Amerykanami na czele. Jakie są zatem nasze plany? Kontynuacja tworzenia rankingów, porównań i fachowych materiałów edukujących naszych klientów, ułatwiających im decyzje zakupowe. Tutaj serdecznie zapraszamy producentów i systemodawców do współpracy nad merytoryczną jakością materiałów. Nadal zwiększamy zatrudnienie w obszarze sprzedaży, cyfrowego marketingu oraz zapraszamy na atrakcyjne i płatne programy stażowe do wszystkich departamentów debesto. Automatyzacja i digitalizacja wszystkiego, co możliwe. Od procesu onboardingu, szkoleń nowych pracowników, po sprzedaż online przez konfiguratory. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, masz pytania, napisz w komentarzu. Chcesz być na bieżąco z najbardziej użytecznym contentem w branży? Zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki stokrotne za uwagę. Cześć!